Witajcie, jestem Rafik, a to jest siódmy odcineczek z Farminga. I dzisiaj ze mną stali gracze, czyli Creeper, Przemek i Jakub, który znowu nie zmienił niku po raz siódmy odcinek.
<laughs> Sorry, sorry, siema, siema.
W dzisiejszym odcinku Przemek mi będzie mi ładował ładnie słomę, ja będę pojeżdżał i to zbierał, a Kuba leci i kończy żniwa.
Kogo znowu ty będziesz pojeżdżał?
<clears throat> W siódmym odcinku miało być wesoło i wyjątkowo, ale niestety nie będzie. Taka smutna wiadomość na początku.
Mamy pomysł na 10.
No ja nie mam. Nie wiem jak ty.
Aha, to ja to zapomniałem ci powiedzieć, to Przemkowi mówiłem. Powiedzieć na wizji, czy nie?
To zależy. To powiedz mi teraz i zobaczymy, czy będę ci mógł powiedzieć.
Że na 10 odcinek zaprosimy jakiegoś tam widza jednego, albo na TS-a samego, albo żeby z nami pograł tam na przykład coś zrobił. Na jeden odcinek.
Ty, a ja patrz. Do tego. Kogoś, kogo znamy, wrzucimy i
Statka.
Rasta.
Nie, żartujemy oczywiście.
wszystko ustawiamy. Mrystę.
Nie, ale to jest teraz nagrywasz, nie?
Co?
Nie no. Ale czemu nie, nie?
Nie no, powiem wam, że tak. No w sumie na 8, 9, 11 i 12 też. Przemek, tu po prawo ci został na trawce. Dlatego tutaj stoję. Po prawej stronie mojej. <laughs>
Ten?
Jubileusz.
Nie, po prawej, tutaj koło sklepiku.
To będzie 10. odcinek, to będzie nasz jubileusz, tak? Dobrze mówię?
No to i tu jest. A, dobra.
A weźmy kabinę ze środka, będzie gitarniej. Bo wtedy ja będę widział tak, jakbym widział to, co widzi prawdziwy rolnik, kiedy pojeżdża. Kogo? Już odpowiem sam na to pytanie. A kto układa tak w ogóle? Samo się układa, no magia.
Nie no, ja to układam.
Dobra, gazu.
Tak, Przemek, jesteś wszechstronny.
To wrzuca i od razu układa. Tak on umie.
Ja.
A czekaj, tam ci jeden został.
W locie. <clears throat>
Nie, Przemek to jest super gracz. On biegnie po klocka tyłem, moonwalkiem. Co ty robisz?
Nie mogę go podnieść.
A jednak możesz.
Dla ciebie wszystko, Rafale.
Ale zauważyliście, że
Za 35% udziału w moim kanale wszystko.
<laughs> już siódmy odcinek i coraz
I plus pół, ćwiartka.
I plus pół, i pół, i
luźniej gadamy?
Czyli i jeszcze 0,75 łącznie, no to tym bardziej.
plus ćwiarteczka, nie?
Dobra.
Nie?
Nie no, jesteś trochę stratny.
Trochę ja.
No ale tylko trochę.
Ale luźniej gadamy niż na tych pierwszych odcinkach.
Dla mnie też zrobisz wszystko.
Na tych pierwszych to ty w ogóle byłeś taki spięty, bo cię nawet nie było.
On był taki spięty jak moje, już wcześniej mówiłem, gacie po wypraniu.
Nie no. Ale pojawiłem się. Dziękuję bardzo.
No i bardzo tego żałujemy.
Teraz czekamy, aż zginie.
<laughs>
Skoszę się sam.
Nie, on puści kombajn na autopilot i wejdzie pod niego. A no.
Krwawe żniwa.
Albo nie, on się nagra, a potem wrzuci na swój kanał i GTA San Andreas.
O Boże, nie!
No, że w sensie, że się skosił, nie?
Z tych dźwięków wynika poezja Krawczyka.
Czy jak to było dzisiaj? Rano, nie, znowu zapomniałem.
Dzisiaj rano niespodzianie znów Alina włącza pranie. Pralka jęczy, wszystko... O, miesza to.
Wszystko dźwięczy, to mnie męczy.
No dobrze.
Dzisiaj rano niespodzianie zdefolina włączy pranie.
Ja to wiem, inni też to wiedzą.
Pralka dźwięczy, ona dźwięczy, wszystko dźwięczy, to mnie męczy.
To mnie męczy.
<laughs>
To mnie męczy. Oj, zahaczyłem kosteczkę.
No jak jedziesz ty?
Dobry, wesoły kostek. Można na przyczepę?
Nie! W imię zasad.
Za tobą ci został jeden.
Skurwysynu.
O no, na wizji on to zrobił. Gdzie ty?
Też chciałem to zrobić, ale mówię nie.
Co? Co ty chciałeś zrobić?
Powiedzieć słowo spiercz.
Loda.
Oh no.
Tobie zrobisz tam ten pik, tak jak wiesz, będę
I o ty.
przeklinał.
To dam tego cenzurkę i...
Dobra, kończę pole.
Cieszy mnie to. Nie bardzo.
Tak ogólnie to na tym polu miała być zamiana, nie?
Nie też.
No to na trzecim będzie.
To już drugie jedziecie?
No. O no.
No już je kończymy.
O no, mój brat wrócił. Zaraz będzie mały, wypierdolaj.
Nie no.
To też będzie ten pik.
Oj, chyba się za bardzo. <coughs> Przepraszam. <coughs> Rozkręciliśmy w tym odcinku. No dobra, to ja...
Co zrobiliśmy?
Rozkręciliśmy. Co, ja mam iść pieszo, ja?
Aha.
No, tu masz wideły.
No problem. Tylko niech ja tu zero znajdę.
I mów mi, prowadź mnie.
Gdzie są widły?
Reklama!
Maluch Drift tylko na kanale Rafika. Chce się przejechać tym malanem? Przyjedź na zlot fanów Rafika, który odbędzie się niebawem w miejscowości zwanej Górale. Powodzenia w poszukiwaniu tego zadupia.
Po reklamie.
Za traktorem.
Gdzie ty, że się schował? Bez jaj.
Na shifcie chodzi.
Gdzie ty, że się schował?
Fajnie.
A, na przyczepie pewnie gdzieś są.
Ja je tutaj zostawiłem.
Gdzie?
Tu.
Kuba przyszedł i ukradł.
Jo.
Na bank.
Zostawiłem ten. Zawołałem pracownika.
Dobra.
I cypa powiedział.
Czekajcie, to trzeba będzie kupić jeszcze raz je. Dobra, to wybaczcie, przelecę się trójeczką do sklepu. Ho, ho. Dobra, teraz już zerem mogę.
Microphone muted. Microphone activated.
Dawaj się.
Co się stało?
Jedna kostka na ulicy leży.
Gdzie? A. No popatrz. O, na zdrowie.
Tak się kicha na hajs z YouTube'a.
A czekaj, my dobrze idziemy? Wybaczcie, się trochę podwyżę. Aha, przejechaliśmy. Mamo, ja nagrywam.
<laughs> Ja znowu nie.
Mamo, ja nagrywam.
Słyszysz, mamo, nagrywam. Dziękuję. Ej, Przemek, zgubiłeś się.
Proszę.
Gdzie ty?
Nie, ja się nawracam po prostu.
O Boże.
Jakże nasze let's play ktoś ogląda.
No.
Każdy od Rafała wraca nawrócony.
No weź.
Słychać.
O Boże, to nie wiem, czy się wyciszę, czy co. Chyba się wyciszę.
Przemek, przejmujesz pałeczkę. Bez skojarzeń.
Nie przejmuję, bo akurat mamy wszelkie się wyciszyłem. Boże, zamknij te drzwi. Bo zaraz ja ich zamknę.
O, Rafał, odważny jesteś.
To jak Przemek. Jajco. Jajco. 43.
Słuchaj.
Ej, wyłącz te wzbieranie na przycisk. Znaczy, to porknę pierdolkiem.
Słuchaj. Ja nie narzekam na moich rodziców.
To porknę pierdolkiem.
Ja mam fajnych rodziców.
Czasami.
Jak śpią.
Rzadko.
Uuu, fuj.
Że...
Ła, ła, ła.
No weź no. To... <laughs>
<laughs>
Szmaciarzu.
Ty mnie irytujesz. Ja biegnę, muszę biec za tobą. To tutaj, to już wszystkie trzy pola zebraliśmy, tak?
Ja nie skończyłem.
No, jeszcze szybciej jeździ.
Wolno jeszcze. 9 jeszcze na godzinę.
A to już nie ma kostek chyba nigdzie. Wybaczcie, sprawdzę. 3, 4. No tu mamy do...
I
Cicho, bo zagłuszasz.
Czym? Patrz.
No dobra, no. To kończymy niestety, bo już nie ma nigdzie.
Jak kończymy?
O, patrz, tak ładnie 60 akurat mi zrobiłem.
Kończę pole, to kończymy, tak?
No to puśćmy do ciągnika. A, jest ciągnik puszczony.
To jedź pościel krową i przyjedź.
No.
Ja ci się wysypię.
Okej. Przemek, wracasz. Wow. Z powrotną drogę.
Przemek wraca z buta.
Jak chcesz, to możesz jechać do Kuby się wysypać. Jak widzicie, dzisiaj moja 60 odpoczywa. Przemek wchodzi po drabinie, a ja tutaj wjeżdżam do obory, w której nic nie ma. Okej.
Halo? Rafik.
Słucham.
Nie mów słom, bo cię coś zepsujesz.
O, udało mi się wysypać kostki.
Czemu mojej 60 koła stanęły dęba?
Bo są fajne. Kto?
Bo to są oryginalne chińskie koła.
Oryginalne chińskie koła wyprodukowane w Japonii.
Nie, o Boże, wyprodukowane w Polsce.
Dobra, jadę do Kuby. Ile masz percent? Ty patrz, zdążyłem nawet.
95.
Kubuś, nie szalej! Bo ci tatuś szlaban da na komputer.
Odpielaj rurkę.
Na Forshita, sorry, na Forshita.
Że w niego wchodzi 4,5 tony chyba, czy tam 4 tony.
To jest kłamstwo.
4,5.
Ale ci modmakerzy mają wyobraźnię. Kurde. 2 tony, puknij ta się w łeb, 2 tony. Co, pełna przyczepa, jo?
Jo.
Wysypałeś do pusta?
Jo. Znaczy tam brakowało mi 3%, nie tam. No.
I powiedz mi, skąd wiesz, że on powinien mieć 2 tony? Od kogo?
Powiedziałem Wikipedia, ale powiem Przemek, bo Przemek jest moją Wikipedią.
A dlaczego?
Ale po co? Ale jak? Nie zadam się. I zaraz pójdę, jak zamknę te drzwi, to już one się nie otworzą. Dzięki, Przemek. Możesz wyjść?
O Jezu, sorry.
<laughs> To...
Dziękuję. A dzisiaj, widzicie, dzisiaj dojeżdżam 60 Przemka.
Już wyszedłem, proszę.
No, jak mi zatrzesz silnik, nie? To ja ci zatrę twarz.
Jak widzicie, teraz powoli wjeżdżam na ten asfalt. Mam pełną przyczepę.
Bo ja się patrzę.
I petara. <laughs> Wiedziałem. Nie dam. To ty sam zaraz zrobisz tak, że ten ciągnik nie będzie w stanie w ogóle jazdy.
<laughs>
Teraz normalnie tutaj takiego zrobię myka. Nie wiem, chyba naprzód przepnę.
Kończę, pany, kończę.
To jeszcze nie umiesz tym manewrować.
Cicho.
O Boże, wyjdź.
I co, ludzie, zostało nam jedno pole, więc...
Wyjdź.
Całe żniwa na wizji.
Więc co, w następnym odcinku co, zaczynamy już, czy
Wyjdź.
Podorywki, ale jeden wypada, bo mamy tylko dwa ciągniki.
tylko... Na pewno nie.
A, żeś to zrąbał.
Sprzedamy nasze zboże.
Sprzedamy się.
Nasze zboże.
Nie, nie kupimy nic.
I siebie też.
Nie kupimy nic. Dobra, wysypuje się. Może być. <laughs> Grunt, że się wysypuje, nie? Odejdź. No weź ty, Przemku. Skończyłeś się? A właśnie.
A to ja jeszcze mam 8%, nie?
Taki suchar.
No patrz.
8% jeszcze.
Dobra, zostawiam tą przyczepę w cholerę.
Tak, chciałem się wysypać.
No niestety. Not today. Przemek, wiesz, jak to się pisze?
Mhm.
Teraz tak. Co miałeś z angielskiego? Przyznaj się. Not to die. <laughs>
Ej, sorry.
Day. To not today powinno być, a nie not today. Fuck you? To poza wizją było. Dobra, no to ten, nie? Dzisiaj będzie mega szybko, w przeciągu 5 sekund od tego, co ja teraz mówię, będzie koniec, także trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.
No, na razie, hej, cześć, pa.
Cześć na razie.
Cześć.